A, a, a. La, la, la. La, la, la. La, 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 la.
Nieźle brzmimy.
Możemy wystąpić przed M C Grillsem.
Tego nie jestem pewien, ale możemy zagrać kilka piosenek.
<gasps> Załóżmy razem zespół.
Załóżmy razem zespół.
Hej, tato, czy możesz zagrać to jeszcze raz?
No pewnie, publiczność już na nas czeka. <laughs>
Hej, tato, możemy porozmawiać?
Jasne, Karmo. O co chodzi? Zawsze możesz ze mną o wszystkim porozmawiać.
Jest mi bardzo źle, bo ja zraniłam cię. Myślałam, że ty na mnie złościsz się. Jak to jest?
Zawsze prawdę mów, zwłaszcza taką bolesną. Ja kocham cię wciąż, jesteś moją córeczką.
Tatusiu, bo ja, no cóż, znowu się gubię. Nie chciałam cię skrzywdzić, po prostu nie rozumiem.
Kochanie, to nic, dziś masz gorszy dzień. Zwłaszcza gdy jest bardzo źle, pomogę, bo kocham cię. Gdy dorastasz, to się zmieniasz. Więc patrz, dokąd zmierzasz. Gdy dorastasz, to się zmieniasz. Więc patrz, dokąd zmierzasz.
Zawsze mnie przytulisz, nigdy nie opuścisz. Kocham ciebie, tato, za to, że jesteś ze mną dziś. I chociaż zmieniam się, tato, ty prowadzisz mnie. Dzięki tobie mogę śmiało śnić przed siebie, chcę wciąż iść.
To czas zmian i wzywa nas. Razem będziemy żyć. I pamiętaj, że ja cię zawsze kocham i tak twój tatuś pomoże ci. Gdy dorastasz, to się zmieniasz, więc patrz, dokąd zmierzasz. Gdy dorastasz, to się zmieniasz, więc patrz, dokąd zmierzasz. Gdy dorastasz, to się zmieniasz, więc patrz, dokąd zmierzasz. Gdy dorastasz, to się zmieniasz, więc patrz, dokąd zmierzasz. Dzięki, wzgórza Hansbury!
Dzięki, wzgórza Hansbury!
Masz rację, powinniśmy wystąpić przed M C Grillsem.
<laughs> Żartujesz, tato? Jeszcze kilka takich występów i M C Grills będzie występował przed nami. <laughs> Rezerwujmy już terminy na stadionach!
Najpierw potrzebna nam nazwa. Śpiewająca rodzina? Nie. Kraina łagodnych jazzowych dźwięków i córeczka.
Musimy mieć autobus. Umiesz nim kierować? Ja mogę kierować! Pewnie, że mogę. <laughs>
<laughs>